Hej, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Sleeping Dogs robionej na 100%. Dzisiaj będzie sprawa, czyli Trop Kozaka 2, ale najpierw jedna rzecz, którą warto byłoby uczynić. Czyli możemy wbić na czwarty poziom reputacji, może wam pokażę. Ulepszenia. Korzyści z reputacji. Zobaczcie, brakuje nam dosłownie parę centymetrów, żeby wbić na czwarty poziom. A jest to ważne o tyle, że możemy na tym poziomie kolejnym odblokować właśnie ciuchy policyjne, które dają 10% więcej doświadczenia policyjnego. I taki plan mi się właśnie zarysował, że od tego może byśmy rozpoczęli odcinek, czyli tutaj nalotem. Pokonamy paru oprychów i wtedy wbijemy na czwarty poziom reputacji, a tym samym odblokujemy ciuchy, które będzie można kupić w sklepie numer 3, czyli tu. I w sklepie numer 5, 2, 2, 3, 4 i tutaj 5, czyli nalot, później jeden sklep, drugi sklep i wracamy do North Point, brać się za sprawę. Tak to wygląda. Myślę, że jest całkiem w porządku. No i przy okazji potestujemy sobie trochę naszych nowych ruchów podczas bijatyki. Więc nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Oczywiście weźmiemy sobie za chwilę taksówkę. Wtedy dzięki temu... O, jest taksi. Dzięki temu też zmieścimy na spokojnie cały drugi trop jakby, czy drugą część tego tropu, całą w odcinku. A na tym mi zależy. Przejedziemy się może tutaj aż na parking. Bardzo blisko naszego celu. A już dalej podjedziemy sobie motocyklem. O, i widać na minimapie też... No, to jest właśnie ta kamera do zhakowania. Dobra, bo myślałem, że to jest inna. Ale nie, to jest ta związana z nalotem. Więc nalot nam się zalicza jako nalot sam w sobie, plus dodatkowo jako znajdźka, gdy zhakujemy kamerę. Czyli takie dwie pieczenie na jednym ogniu do załatwienia. O kurczę, widzieliście to? O, ale jazda, ale typów tutaj przeorało. Niestety w okolicy był policjant i... No, mamy małe kłopoty, <laughs> mówiąc szczerze, po tej akcji. Zobaczcie, co tu się dzieje teraz, nie? Dobra. Ciekawe, czy policja też mnie zaatakuje.
Lepiej stąd zjeżdżać. Tak. Mamy problem. No, nietypowa tutaj sprawa. Czegoś takiego jeszcze nie było, okej. Wiecie co, zwiniamy się. No nie zauważyłem, że tam policjant jest, to chciałem tym motocyklem troszeczkę pokierszować przeciwników. Narobiłem sobie nim niezłej zadymy. No ale co tam, jest ciekawie, jest inaczej. Nieprzewidywalne rzeczy są najlepsze właśnie w takich seriach. I co, no nie będę ich tutaj lał. Bo poziom zagrożenia czy obławy policyjnej wzrośnie wtedy z drugiego. Jakiś wyższy. Trzeba będzie chyba coś przejąć. Jakieś auto może. Może za kradzież mi wklepią jeszcze więcej punktów karnych, że tak powiem. Dobra, na razie się zwiniemy. Trzeba policji dać odpocząć. I sobie też. O, zgubiliśmy ich? Dobra. <laughs> To było nietypowe naprawdę. Czegoś takiego jeszcze nie mieliśmy w tej serii. Dobra, wracamy sobie na zaułek. Czy do zaułka? Zaułku? Tym razem już nie będę takie rzeczy robił, bo może faktycznie znowu policjant tam jakiś stoi. Ale to było interesujące. Plamy krwi oczywiście pozostały na ścianach. Także jest fajnie. Mamy nową grupę degeneratów. I widzę też parę rzeczy, z których można skorzystać. Od razu to zrobimy, bo bandziorów jest trochę do załatwienia. Tu mamy znowu element otoczenia. Przestań się wygłupiać. O proszę. Udało mi się przeciwnikowi zabrać nóż, dlatego że pasek adrenaliny pełny. Ciebie może wsadzimy w to miejsce. Okej. Bardzo ładnie. Spróbuję może atak kolankiem. Tak. O kurczę, piękne to było wykończenie. Wspaniałe wręcz. To mi się podobało. Jeszcze 7. Okej, jednego mniej. Co możemy tu jeszcze zrobić? Śmietnik. Chodź. Dawaj, przebiegniemy się. Nie przesadzaj, nie jest tak źle. Może znajdziesz coś ciekawego dla siebie. Jakieś cenne przedmioty wartościowe. Idziesz? Co, boicie się? Pytam, czy się boicie. Chodź. Skoro nie chcesz współpracować, to trzeba cię ukarać. Jazda. Koniec z tobą.
I zostało nam tylko 4 typów jeszcze. Czego marudzisz? Albo się uspokoisz, albo zaraz cię tutaj prześwięcę. Okej. Parę kontr jeszcze by się przydało wykonać. Tu już następny nożownik. Ciekawe, czy uda się go rozbroić. No. Nie, bo nie mamy pełnego paska adrenaliny. A to jest ważne właśnie, jak mamy pełny pasek. No. O. Kopnięcie wyszło, dopiero wtedy możemy się wyswobodzić. Tak, z półobrotu. Bierzemy nóż. Dokończamy za chwilę tutaj nasze brutalne akcje. Patrzcie, rozbroił mnie. Tego jeszcze nie widziałem. No, koleś jest silny, naprawdę. Potrafi zrobić niezłe tutaj kłopoty. Ależ to było świetne. Nawet nie myślałem, że to zadziała w ten sposób, że to podcięcie. O kurczę. Niezła akcja. Podobały mi się właśnie te walki, coraz lepsze są. Było trochę, że tak powiem, niebezpiecznie przez moment, ale udało się i to jest najważniejsze. Mamy czwarty poziom, tak jak chciałem. Pojazd na wezwanie. Facet od fur dostarczy ci jeden z twoich pojazdów, gdzie chcesz, kiedy chcesz. Super, nie trzeba już korzystać z parkingów.
Ah, hello, Mr. Shen. Your vehicles are all good to go. Give me a call if you need something.
Teraz upuścimy może ten nóż. I otworzymy akurat tę skrytkę wyjątkowo. Za chwilę jedziemy do sklepu i cofamy się do North Point. Fajna walka była, podobała mi się. Szczególnie parę ruchów, które tam wyszły. Podcięcie było świetne na dwóch przeciwników. A jeszcze raz trzeba, bo przestrzeliłem. Dobra, dajcie z 10 tysięcy chociaż. No nie. Dostaliśmy spodnie od dresu Jigglera i 5 koła. Teraz szybciutko wybieramy sobie dwa sklepy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Ten. Weźmiemy nasze świeżo kradzione taksi. Dobra, możemy tak to zrobić. Niechlujnie, ale skutecznie. Zaraz, co ja miałem tu kupić? Chyba buty były w tym pierwszym sklepie. Jak mniemam. Zresztą zaraz się dowiemy. A w sklepie numer 5. W sklepie numer 5 zdobędziemy już resztę, korpus i spodnie.
Jest bardzo ładnie. Nowy komplecik świeży, bo ten jest trochę zakrwawiony. Nie wiadomo dlaczego. Więc tu mamy buciki.
Come, look. I fixed you up.
10% więcej policyjnego doświadczenia. To jest tyle. Jest jeden model. Chcemy.
Come again.
Na razie więcej nic nie chcę. Sklep wykupimy kiedy indziej. Cały. Na razie przenosimy się do sklepu numer 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Czyli znowu taksówka. I ogień. Kurde. Zdemolujemy pół miasta, zanim tam dojedziemy. Tak dalej pójdzie. I 10 minut tutaj już działamy. A jeszcze nie rozpocząłem tropu. Ale to nie szkodzi, najwyżej troszeczkę dłuższy odcinek będzie, w razie czego. Jeżeli trop się nam przeciągnie. A nie chciałbym stracić tego odcinka, bo fajne akcje wyszły. Takie nietypowe, nieprzewidywalne. Szczególnie właśnie z tą policją, z tym motocyklem, co go wbiłem wręcz przeciwników. To byłoby na pewno na plus dla naszego materiału, więc zrobię wszystko, żeby pojawił się na YouTubie. Dobra, teraz co to ja mówiłem? Korpus i spodnie. I będzie nowy pakiecik.
Hey man, what's the big
I więcej doświadczenia. Spodnie.
An excellent choice.
Zaraz. Triada. Korpus jest. Faktycznie.
A perfect choice.
A spodni czemu nie ma? Czekajcie, czy ja dobrze wpisałem notatki? Piąty sklep. No niby tu powinno być. Ale tego nie widzę. To niedobrze. To niedobrze.
You're most welcome, Mr. Shan.
Teraz pytanie, gdzie można się udać, żeby te spodnie znaleźć. Może tu? Kurde, oby.
Got to wear that.
Mam nadzieję, że to będzie tutaj. Będziemy teraz szukać tych spodni. Ja ich nie odpuszczę. Nie ma takiej opcji. Pytanie, dlaczego ja mam w notatkach, że piąty sklep miał do zaoferowania spodnie z doświadczeniem policyjnym plus 10. Gdzieś te spodnie są na pewno. Na 100%. Może tu. A może w tym sklepie poprzednim, co byłem. Kupować buty. Cholera wie teraz. Cholera wie, zaraz. Czy od tej strony jedziemy? Nie. Trzeba za róg się przejechać.
O tu. I mam nadzieję, że tu są te spodnie. A notatki będę musiał jeszcze raz chyba skorygować później. Macie spodnie z doświadczeniem policyjnym? Jest, faktycznie. Dobra. Jakieś inne? Czyli takie, czarne. Kurde, nic tu nie pasuje. Dobra, może to jaśniejsze.
Would you like to wear it out?
Śledczy. Zestaw aktywny. Udało się namierzyć te spodnie. W jednym ze sklepów.
Please do not
Reszta mnie nie interesuje. Teraz szukamy taksówki. Szybko lecimy. Szybko lecimy. Czekajcie sobie. Wrócę do stopera. Lecimy do North Point. Dobra. Więc znajdźmy jakiegoś taksiarza, który nas darmowo podwiezie. Zrobimy sobie szybką podróż. Jest. Bardzo dobrze. Wyszło idealnie, tak jak chciałem. Jedziemy do North Point. Nawet do samego tropu podjedziemy. Idealnie na miejsce. Tyle dobrego. Proszę bardzo. Rewelacja. Wsiąść do furgonetki służb miejskich. No, ciekawe. Czyżby co, znowu śledzenie jakieś? Udaj się do ostatniego znanego miejsca pobytu kozaka. A, i uważamy na stłuczki. Jak jesteśmy w trakcie wykonywania misji. Przypominam, że wtedy wszystkie niebezpieczne akcje kończą się utratą punktów policyjnych. A tego nie chcę. Nie po to kupiłem ciuchy do zarabiania większości punktów, żeby teraz je tracić. 400 metrów i chyba wiem, o co tu będzie chodzić w tej misji. Dobra, powolutku, nikogo nie potrącić, nie rozjechać, samochodu nie rozbić. I powinno być dobrze. Okej. 100 metrów, bliziutko. Co teraz?
You can't be serious. Are you trying to insult me? That car's crap!
Let me fix my car up, then I'll take you. Easy.
Fine. It's your funeral.
A, podkładanie pluskwy pod samochodem. Czyli drugi raz w grze podkładamy pluskwę. Mamy półtorej minuty, więc dużo mniej czasu. A trzeba będzie ją jeszcze skalibrować.
How's your dad?
O to trzeba się postarać, bo można to niestety skończyć z negatywnym wynikiem, jak się nie uda.
Got something to take care of first, all right?
Tu gdzieś? O tu.
Dobra.
You coming out soon?
Co dalej? Wracam do furgonetki. Szybciutko, szybciutko, ej.
I'll tell you about it later.
By nie dać się wykryć. Ładnie. No i teraz będzie pewnie śledzenie, jak mnie mam. Tak. Nie dać się wykryć, to jest raz. A nie rozbić się to jest druga historia. Powolutku. Spokojnie. Ups. Ależ blisko. Cofnijmy.
Naz.
How's the race circuit, huh?
I still own it. Hey, you know this guy Wei Shin? Is supposed to be Sun On Yee.
Every time I turn around, that guy shows up. And usually the cops aren't far behind.
Started racing the other day, talking tough. You think he's a rat?
Or undercover. They had a problem with that a little while back. You think they kill a cop and the police just go away?
Sun On Yee's in trouble if he is.
I'm 18K, what do I care? But if I was you, I wouldn't let them see you do anything and walk away.
This town's full of morons, Naz. It's up to me to put them in their place.
Yeah? Why?
Punk by the name of Ace, talking a lot of trash. Now the fool actually wants to race.
No accounting for people's intelligence these days. You gonna take him out?
Uh-huh. Motherfucker won't know what hit him. Tell people he's gonna take me down?
What?
Don't worry, he races me, they'll be scraping him off the pavement in stinky little pieces.
Looks like you have little choice, huh?
Ciekawa rozmowa. I chyba tyle. Koniec śledzenia.
Yes.
Inspector, it's Wei. Hotshot's gonna race Ace, and he's talking like he's not gonna let Ace make it to the finish line alive.
Do you know where and when?
Not yet. Hey, one other thing. Hotshot and his friend Naz suspect I'm a cop.
Naz Singh, the drug smuggler?
Oh, you know him?
Yeah, I know him. He's an informant for HKPD. He's the one that put us on to Hotshot in the first place.
Fucking guy's playing both sides of the game.
You want me to tell him to shut up?
No! I agreed to help you, Inspector, but not if it gets me killed. Do everything you can to keep my cover intact. I'll deal with Naz myself.
All right, Wei, all right. For now, let me know if you find out anything about that race.
I co, musimy pewnie wrócić. 600 metrów. No. Jedziemy na swoją ścieżkę, żeby nie jechać pod prąd. Już niewiele brakuje, żeby ukończyć misję czysto. Zgarnąć oczywiście komplecik punktów. Może nawet kolejny poziom by się udało? Chociaż nie. Już tyle to chyba nie zdobędziemy, co? Też ciężko powiedzieć, bo nie wiem ile brakowało. Powoli. Bez pośpiechu. W sumie właśnie taka ostrożna jazda to też jest dobre.
Gra trochę na nas wymusza właśnie takie ostrożniejsze podejście, jeżeli chcemy jak najwięcej zapunktować, jak najbardziej korzystnie wyjść w danych misjach. Ciekawy zabieg. I to chyba będzie koniec naszej rozprawki z zakładaniem pluskwy i śledzeniem. Tak jest. Sprawa zakończona, było dosyć przyjemnie. No i może nawet poziom by się udało jeszcze zaliczyć. Idealnie. Poziom piąty. 1200 dolarów. Raport informatora dotyczący Weia Shena. I ulepszenie oczywiście. Za chwilę ulepszenie wybierzemy, ale najpierw może raport. Raport informatora. To nie. To też nie. Weia Shena. Gdzie to jest? Tutaj. Dobra. I ostatnia rzecz na dzisiaj. Ulepszenie. Nagroda. To w sumie nasze drugie ulepszenie na dziś, bo pierwsze wpadło automatycznie po wbiciu czwartego levelu reputacji. A tutaj co mamy dalej? Poprawione skupienie. Spowolnienie po strzałach z wyskoku i rozbrojeniu trwa dłużej. O tak. O tak. Fajna rzecz. Jak najbardziej jestem za tym. Więc naprawdę, jak dochodzi już do strzelanin, to będziemy mieli masę fajnych umiejętności. Dzięki czemu walka będzie jeszcze efektowniejsza. A o to przecież nam chodzi, żeby było jak najlepiej, jak najciekawiej, jak najbardziej interesująco. I żeby postać ulepszać w maksymalnym stopniu. No dobrze. Udało się jakoś ten odcinek uratować, pomimo poszukiwania zagubionych spodni. To jest nowy strój Weia. Ja wrócę sobie do kryjówki, zapiszę ten strój. Czy nadpiszę właściwie ten poprzedni. I tak to będzie wyglądało. Dobra, do usłyszenia następnym razem. I za co możemy się wziąć? Poczekajcie. Trop chyba jest niedostępny. Czyli misja główna o nazwie Zemsta. To właśnie nas czeka w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.